Siemaneczko, z tej strony Michax B. W dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie wielki, wyczekiwany przez Was opening całego karnetu zadymiarskiego. Jesteście ciekaw, co mi wyleci? Zobaczymy sami, bo ja szczerze mówiąc jestem ciekaw. Ale zanim przejdziemy do openingu, możecie napisać w komentarzu typy, co ja trafię. A ja z tego miejsca chciałbym pozdrowić moich wspierających: Mateusza Wolskiego, Byby Baby YouTube, Leon Słaby i Marek Borowski. Dziękuję, że ze mną jesteście. A ja już bez zbędnego przedłużania lecę, po prostu lecę z tym openingiem. Let's go. Tak, odbieramy sobie najpierw gemiki. 10 gemów. To się nie zmieniło, okej. To się nie zmieniło, bo gdy się odblokuje zadymiarza, jest nowa animacja, zresztą nie będę zdradzał. Sami zobaczcie. Tutaj mamy 10 gemów kolejne. No to będziemy szukać kolejne. 20 gemów. I to karnet kosztuje 160, więc jeszcze musimy dwie sztuki gemów. 10 gemów. I 10 gemów. Jakby mamy to, więc kupujemy karnet zadymiarski. Odblokowano karnet zadymiarski. Mamy 4 gemy. Jak marnie. Dobra. Animacja nowa poszła w ruch. Zobaczcie. No. Myślę, że to jest ładniejsza w sumie ta animacja niż jak była poprzednio. To jest taka ładniejsza. Nie wiem w sumie, jak określić ją. Ładna jest po prostu. Mamy to. No to co? Może sobie ustawmy tego Daryla, żeby nie było. Darylek, Daryl, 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 Daryl. Jest, mamy Daryla. Daryl. Dziwny napisany. Polećmy od big boxów. 3 big boxy ze Snowtela mamy. Boom, poleciało 51 monet, 9 punktów mocy do Nani, 11 do Tika i 16 do Barleya. PogChamp. Więc druga skrzynka.
Mamy 97 monet, 11 punktów mocy do Kiełka, 14 do Gale'a i 30 do Colta. I ostatnia skrzyneczka, boom! 98 monet, 12 punktów mocy do Brocka, 12 do Bo i 12 do Rico. Same dwunastki. Fajny box, napiszcie, czy wam się kiedyś tak udało. Big box kolejny. 39 monet! Widzowie, mamy coś. Obstawiajcie, co to może być. 8 punktów mocy do Bo. Nie ma? Ej, nie ma nic. Jak to? Jak jest zawsze, jak jest mniej niż 40 monet, to powinno coś być. Mała skrzynka. Bum, poleciała. 17 monet. 5 punktów mocy do Poco, 5 do Kiełka. Megabox. Czy wy to widzicie? Mamy szósteczkę. Szósteczkę, tak o. Tak wyleciała po prostu szósteczka. Fajnie. 10 punktów mocy do Bibi, 18 do Edgara, 20 do ośmiobitowca, 23 do Tika, 25 do Darryla. Mamy świecącą jedynkę, uwaga! Dobra, mamy Star Power do Mortisa, zwinięty wąż. Fajnie. Ja się z tego Star Poweru, no, można powiedzieć, że cieszę. No bo fajny jest. Co dalej mówić? Trzeci poziom. Big Box. Zaraz, zaraz, my się tak pośpieszyliśmy. A tutaj mamy kolonela Ruffsa do odebrania, więc go najpierw odbieramy. Chromatyczny zadymiarz, nowy zadymiarz, chromatyczny zadymiarz, pułkownik Ruffs, który gra na wsparciu. Ruffs wykonuje laserem dwa strzały, które odbijają się od ścian. Jego super atak to zrzut zaopatrzenia, które może zadawać obszarowe obrażenia wrogom, a sojusznicy mogą je zebrać jako wzmocnienie. Fajnie, na pewno się przyda. Będziemy nim grać. Dobra, mała skrzynka. I 18 monet, 4 punkty mocy do Tika i 15 do Bimia. Mamy jakąś... Halo, halo! Nie wiedziałam, że istnieje takie coś jak misja za 1000 żetonów. Przez przypadek wyszłem, dobra. 100 monet. Big box. 110 monet, 11 punktów mocy do Rosy, 20 do Bo i 50 do Kiełka. Spoko, fajnie. Dobrze. Fajnie. Duża skrzynka. 46 monet, 9 punktów mocy do Kolonela Ruffsa i mamy świecącą jedynkę, 16 punktów mocy do Brocka. Uwaga! Kruk!
Mamy nową legendę, widzowie! Mamy nową legendę! Jest! Trzeci legendarny! Ja nie mam pytań! Kruk! Postać, która jest najbardziej wkurzająca. Ja nie mogę z Big Boxa. Czajcie to, widzowie? Z Big Boxa kruk. Ciekawe. Toksyczny zabójca. Jeju, aż mi język się plącze. Fajny prezencik na urodziny od Supercella. Kruk wystrzeliwuje 3 zatrute szylety. Jego super atakiem jest skok, podczas którego rzuca szyletami zarówno w trakcie lotu, jak i w chwili lądowania. Na pewno się przyda. Będziemy wbijać 20-30 rangi na tym kruku, bo się przyda. Bo to jest jednak kruk. Fajnie. <laughs> Ustawmy go może sobie. Kruk. Fajnie, że jesteś, kruk, z nami. I Big Box. 108 monet, 10 punktów mocy do Gale'a, 14 do Daryla, 20 do Emz. Tak w ogóle mamy tutaj jeszcze monety za Alei Pucharków. 500 monet i punkty mocy do Broka. Fajnie. Mała skrzynka. 30 monet, 6 punktów mocy do Emz, 15 do 8 bita. 100 monet, Big Box. 26 monet, czy coś będzie? Tak, mamy coś. Mamy coś, widzowie. Co to będzie? Jestem ciekaw. Star Power do Sandy. Nie jest źle. Coś lubią nas po prostu te mityki i legendy. Fajnie. Pimpaka sobie odbierzemy później Big Box. 45 monet. 8 punktów mocy do 8-bitowca nie ma, 9 do Kiełka i 13 do Bo. Ale że kruczek nam się dropnął. Punkty mocy będziemy do niego brać. Mała skrzyneczka. 17 monet, 5 punktów mocy do Franka i 7 do Bibi. Big Box. 63 monety, 11 punktów mocy do Gale'a, 11 do Pam i 14 do Bibi. Big Box. 104 monety, 10 punktów mocy do Emz, 12 do Colta, 16 do Kiełka. Big Box. 50 monet, 13 punktów mocy do Jackie, 16 do Rafsa, 30 do Bulla. 100 monet, Big Box. Jeł, mała skrzynka. Przepraszam. 12 monet, 6 punktów mocy do Jackie, 7 do Colta. Big Box. 103 monety, 15 punktów mocy do Gale'a, 16 do Bulla, 30 do Colette. Monetki. Mega skrzynia. Z 5, więc skipnijmy. O, do kruka jak dużo punktów. Tylko pytanie, czy ulepszamy? Ulepszamy. Ulepszamy już ciebie, nasz kruczku. Czwarty poziom mocy.
Oj, no jeszcze musimy tutaj przeskrolować. Big Box. 48 monet, 8 punktów mocy do Broka, 9 do Penny, 10 do Daryla. Megabox. 6, mamy coś. I uwaga. Słabo. Nie jestem zadowolony z tego gadżetu. Silver Bullet. Kiedyś był lepszy, teraz dostał nerfa. Big Box. 50 punktów mocy, 10 punktów do Penny, 11 do Rosie i 16 do Bulla. 53 monety, Big Box. 100 punktów mocy do naszego kruczka dajemy. Mała skrzynia. Big Box. Nic ciekawego. Big Box. 51 monet, 10 punktów mocy do pułkownika Ruffsa, 20 do Emz, 20 do Stu. Ciekawe, fajnie. Wszystko dajemy do naszego kruczka. Big Box. 73 monety, 12 punktów mocy do Barleya, 12 do Nani, 15 do Kionka. 200 monet. Mały box. Nic ciekawego. Big Box. 58 monet, 14 punktów mocy do B, 20 do Edgara, 20 do Kruka. Megabox. 5. Czyli nic ciekawego. Big Box to 5 to nic ciekawego, 62 monety, 8 punktów mocy do Franka, 10 do Bibi, 15 do pułkownika Ruffsa. Odznaka uśmiechnięta pułkownik Ruffs. Tutaj Big Box jest otwierany. Punkciki do Ruffsa. Smutny Rafsik. Czemu Ruffs jesteś smutny? Legendę dropnąłem. A, dlatego ciebie nie ulepszam, no tak. Rozumiem. Megabox najpierw, bo może jakaś postać nam się dropnie, to wtedy by ten punkty mocy przekazał do niej. W otwarte 6. I gadżet do Daryla. Fajnie, bo mamy nowego skina. Przyda się. 50 punktów mocy do... Wiadomo, do Kruka. Big Box. 76 monet. Nic ciekawego. No... Rzadkość. Najwięcej pucharów, najmniej pucharów. Ruffsa sobie może też ulepszymy.
Pinpaka nie chcemy. Duża skrzynka. 65 monet, 10 punktów mocy do Poco, 14 do Emz, 30 do Kiełka. Wkurzony Rafsik. Big Box. 39 monet. Może coś być? Nie, ale nie ma nic. 100 punktów mocy. Jasne, że do kruka, widzowie. Jak indziej. Gdzie indziej mają powędrować te punkty mocy? Mogę już ciebie, kruku, ulepszyć? Nie mogę jeszcze. Na pewno kruk mi powie, no wiem. Pewnie sobie tak myślicie, ale zawsze spytać warto. Ale tutaj mam dużo zadymiarzy do ulepszenia. 200 monet. Megabox. 5. Czyli nie ma nic. Zakochany Rafsik, może w takiej paper by się zakochał. Nic ciekawego. Big Box. 66 monet, 10 punktów mocy do Stu, 11 do Gale'a, 12 do Colette, 75 punktów mocy do kogo innego. Jeszcze nie możemy. Ale pech. Nie możemy jeszcze ulepszyć kruka. Ja chcę już go ulepszyć. Polujemy na punkt mocy do kruka. O, jest 200 punktów mocy do kruka. Bo mamy już siódmą moc na nim. Możemy go ulepszyć. Ja to robię. Już gadżeta możemy u niego mieć. Więc fajnie. Niezagrane już gadżeta będziemy mieli. Megabox. 5. No nic. Te openingi mogą mi maksować postacie. I mogłoby być po prostu 5 i mogłaby być świecąca karta. Chciałbym mieć tak wymaksowane konto. Big Box 68 monet, 14 punktów mocy do Dynamike'a, 21 do Broka. Megabox. Poszło 5. Do Steam były punkty mocy, a przyda nam się, gdy będziemy puszować rangi jakieś, to znaczy wbijać rangi, no wiadomo, puszować to się od 20 puszuje. Bo wiadomo, nie? Bo wtedy się spada. Szczególnie przed końcem sezonu, wtedy taki spoceniec się nam okazuje. Wszystko zrobi, żeby mieć tą... Żeby mieć, nie wiem, 25 na przykład kapusz. Mieliśmy punkty mocy do kruka. Czy ciężko jest trafić? Nie wiem. Kolejne. Czyżby mieliśmy już jakąś postać wymaksowaną kolejną?
W Megaboxie to zobaczymy, ale wątpię. No teraz do kruka na przykład nie było. Oj, tutaj już kończymy powoli, bo już tutaj jest do Kolonela Ruffsa. Nie, do Roina Ruffsa, jeju. Zapomniałem. Roin Ruffs. Zwykły Roin Ruffs. I Megabox 5. Teraz chyba Brawl Stars się na nas wkurzył. Dał nam kruka. Tylko tyle. Dał nam tylko kruka. I chyba tyle nam da. Jak myślicie, widzowie? Ja jestem ciekaw. 200 monet. Wkurzony Ruffs. Big Box. 55 monet. 16 punktów mocy do Colette, 20 do Lou i 30 do B. 200 punktów mocy. Wiecie, do kogo nie muszę mówić. Maksujemy go teraz na ósmą moc. Ciekawe. Może polepszajmy sobie teraz.
Be free! Sweet nectar!
Zaraz, kogo mamy na szóstych mocy? Tutaj Emz może być? Nie, może być.
They say she's too wrapped up in herself.
Stu polepszamy. Mieliśmy do niego też dużo punktów. No na czwartą moc go awansowaliśmy.
So awesome.
Tutaj też nie może być. O, pięknie. Nie ma tak na serio jakiś... O, pięknie. Specjalnie Star Powerów. Piąta. Będzie na szóstą, nie będzie. Ósma. Ósma. I tak na serio. Nie ma żadnych ulepszeń, co nam by coś dały. Dobra, piąta moc. Tutaj jeszcze do Lu. Do Bibi. I co? No i tyle. Ile już nagród nam zostało? 27. Nie za dużo. Widzowie już. Jednego tutaj Big Boxa jeszcze wbiliśmy. 15 monet. Punkty mocy do Daryla i do Edgara. Smutny Ryan Ruffs. Big Box. 60 monet. 8 punktów mocy do Ruffsa, 10 do Colette, 14 do Lu. Widzowie, czy myślicie, że może być tak, że Supercell szykuje nam znowu jakąś legendę, bo nic nie trafiamy teraz, nawet żadnych gadżetów, nic. No zobaczcie, kompletne nic. 5 przedmiotów. Widzicie? Uśmiechnięty Ronin Ruffs. Star Power i gadżety mogę trafiać. Jest, mamy coś. Uwaga.
Drugi Star Power do Mortisa. Czy jeszcze gadżety będziemy mieli go wymaksowanego? Fajnie. 20 gemów. Megabox. 5. Więc skipujemy. Zakochany Ruffs. Big Box. Nie, mały box. Dużo big boxów otwieramy, dlatego tak mówię big box ciągle. Nic ciekawego znowu. 100 punktów mocy do kogo innego. Jak do kruka. Ronin Ruffs, co daje łapkę. Jak wy możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem tutaj. Będzie mi miło, fajnie, was to nic nie kosztuje, a mnie to motywuje i uwaga, 6. Czyli coś mamy. Te gadanie na marne się opłaciło. I uwaga. Dobra, jej, mamy ten Star Power, co chciałem do Spike'a. Podkręcona piłka. On jest spoko nawet. Napiszcie, czy wam się podoba ten Star Power, jak macie Spike'a. Nic ciekawego. Spocony Ronin Ruffs. 500 monet, 500 punktów mocy. Mogę się pożegnać tutaj z ulepszaniem tutaj kruka naszego, bo 9. moc już ma. Tylko pytanie, czy trafimy do niego Star Power jakiś. Fajnie by było, ale 5. Czyli z tego megaboxa nie trafimy. Tutaj Ronin Ruffs, który się broni. 500 punktów mocy. Teraz może damy do Ruffsa w sumie. Czemu nie? Szukamy, szukamy. Będziesz dużo wymaksowany Ruffs. Znaczy wymaksowany. O, 7. moc na Ruffsie. Fajnie. No i co? Ronin Ruffs. Drugi skin dzisiaj. Spoko. Będzie się fajnie grać. Big box. Nic. I dwa pink packi. Czyli tak, mam smutną Shelly, smutną Nani i Dynamike'a, który pokazuje, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem. Dzięki, Dynamike. Też to miałam powiedzieć. I drugi pin pack. Smutna Jessie, uśmiechnięty Bo i El Primo, co pokazuje łapkę w górę, że musicie zostawić pod tym filmikiem. No i co? Nic nie mamy. Karnet zadymiarski na czarno. Słabo. Czyli tak, krótkie podsumowanie, kruczek. Skin do Ronina Ruffsa.
Co to jeszcze? Dwa Star Powery do Mortisa. Nie wiem, który będę grać. Gadżet do Darryla. Jeden. I skin. Drugi Star Power do Spike'a, którego mi brakowało. Spike na max. Sandy Star Power. Franka do ulepszenia nie możemy! Mamy tak mało monet, tego to się nie spodziewałam. No i Silver Bullet do Colta. Ja mam nadzieję, że Wam się podobał ten opening. Zostało nam do odblokowania 7 zadymiarzy. Więc na pewno następne openingi, może któregoś z nich dropniemy. Dwie legendy nam zostały, bo trzy już mamy. Ja się z Wami żegnam, mówię Wam na razie, pa pa!